Hej, witajcie ludzie, cześć, ja jestem Nexos, to jest kolejny odcinek i powracając troszeczkę do mojej takiej leciutkiej, korzennej serii, która pojawiała się przed Legionem, gdzie testowałem różne postaci, grałem PvP, postanowiłem troszeczkę bardziej zanurzyć się w odmęty PvP, gdyż dawno nie grałem i w Legionie naprawdę nie doświadczyłem go dużo. Chciałem pograć troszeczkę Battlegroundów, pobawić się i potestować różne speki. Tym razem zrobiłem sobie już takiego speka pod Outlaw, żeby się pobawić nieco tym spekiem, bo jest całkiem w porządku. Mamy tutaj Quick Draw, jeżeli interesują Was talenty. Tutaj wygenerowane te pistol shoty generują jeden dodatkowy combo point, zadają 50% więcej obrażeń. Grappling hook, rzecz jasna, do przemieszczania się. Deeper Stratagem, tutaj taki wybór dosyć dziwny z jednej strony, bo nie będę miał dużo energii, ale to się łączy z PvP talentem, którego zaraz Wam pokażę. 6 combo pointów, więcej oczywiście mogę zadać obrażeń, 5% finisherów. Elusiveness, nasz feint zmniejsza obrażenia o 30%. Prey on the Weak, 10% więcej obrażeń po jakimś tam stunie i tak dalej. Killing Spree, rzecz jasna, oraz Mark for Death, tak to się prezentuje. Jeżeli chodzi o talenty tutaj honorowe, Gladiator Medallion, Reinforced Armor, 10% więcej healtha, Maneuverability, które pozwala nam szybko wyjść z efektów spowalniających za pośrednictwem sprinta, genialne Thick as Thieves, zarzucając na kogoś Tricks of Trade, dostaje armor. Control is King, który właśnie bardzo dobrze łączy się z Deeper Stratagem, ponieważ będę szybko generował tutaj naszą energię, bo każdy Silence, Stun, Polymorph w przeciągu 40 yardów daje mi na 3 sekundy Adrenaline Rush. No i Dismantle, zabieram broń. Zobaczmy co. O Jezu, dostałem tak. O Jezu! O! Dlaczego zareagowałem w ten sposób na ten battleground? Raz, że bardzo mi się jakoś nie podoba. Nie wiem, jakoś tak jak patrzę na ten battleground, to tak mówię. Jakoś, nie wiem, niezbyt go lubię. No i to jest raz, a dwa, że Alliance kompletnie nie umie tutaj grać. I już teraz widzę w komentarzach poprawkę, ktoś napisał poprawka Nexos, Alliance nie umie na żadnym battlegroundzie grać. Nie, serio. Ja nie wiem, co jest z Alliance i tym battlegroundem, ale ludzie po prostu dostają jakiegoś autentycznego, jakiegoś spazmu mózgu i kompletnie nic nie idzie, więc chciałem pograć sobie jakąś defensywną rolę, ale spróbujemy sobie dzięki naszemu grappling hookowi pokraść trochę flag, przekraść się za linię wroga, no i troszeczkę im tego golda pokraść. Rakowy battleground się rozpoczyna, no i my lecimy w sumie w drugim kierunku niż wszyscy inni, lecimy w lewo. Może udałoby nam się przejąć Goblin Minesy, jakby tam dużo gości nie było. Postaramy się troszeczkę pozostać przy tych Goblin Minesach, a następnie ewentualnie przejść się po prostu niewidzialnym pod właśnie bazę wroga. Ja tutaj wezmę już sobie, użyję stealtha, żeby mnie nikt tutaj nie zauważył. Mam jakiegoś paladyna, który przejmuje już teraz flagę. To jest trochę słabo, ale okej, dobra, dobra. Pozwolimy mu przejąć tą flagę. I pozwolimy tutaj sobie im troszeczkę pobiec kawałek dalej. Okej, on idzie po naszą flagę.
On tu odbiegł, on tutaj, kurde, coś tu myślał, że będzie mógł pokombinować. Tu mamy jakiegoś rogue'a. Zastanawiam się, czy ten rogue będzie chciał tu bronić tego, czy jakoś atakować. Dobra, wiecie co? Ten rogue sobie idzie. Dobra, ten rogue sobie poszedł. Postaram się tutaj zrobić jeden pewien trik. Wymusić na gościu tutaj tego trinketa. Dobra, wyszedł z tego, dobra. A, będziemy musieli się z nim bić w sumie, z tego co widzę. Możemy tutaj teraz zarzucić sobie troszeczkę buffików. Dobra, teraz uniknęliśmy trochę obrażeń. Zabierzmy gościowi broń. I teraz gościa... On pewnie bańkę za chwilę odpali, zobaczycie. Boom. I teraz bańka będzie. No jest banieczka, proszę bardzo, odsuńmy się troszeczkę. Zażyjmy sobie flaszeczki. Tam będzie się leczył ile może, prawdopodobnie. Tak. Tak jak myślałem. Dobra, stunik. Teraz znowu odpalamy się i to jakoś porobimy tego gościa, proszę bardzo. No, ziomek. No, ziomek, umieraj. Umieraj, ziomek. Uuu. Zrobione, flaga przejęta. Ale to dobrze, patrzcie, będziemy mieli dwie bazy dzięki temu. Dobra, jeszcze na szczęście mam, zobaczcie tutaj naszego pięknego listka. Koleś trochę, trochę nubsko zagrał. Ale cóż, no mamy tutaj jakiegoś maga, to już jest drugi tutaj jakiś przeciwnik. I uwaga, teraz będzie teleport prawdopodobnie. Więc użyjmy na razie tutaj tego. No i koleś tutaj będzie chciał mnie burstować z tego co widzę. Teleporcik, stunik prosto w tego teleporta mu zrobiłem. Greater Pyroblast, nie wiem co on tutaj kombinuje, ale został właśnie stunika. Gonimy go, ja ci nie odpuszczę, ziomek. Ty, jak on biegnie! Oh! Dobra, wiecie co, bo ja tak nie chcę tej flagi tam stracić. Dobra, ja gościa dogonię. Ja dogonię. Stealth, dzięki stealthowi poruszam się nieco szybciej, z tego co wiem. Goblin Miny przejęli, kurde, ale to zrobił ziomek. Arr! Dobra, za karę będę musiał go tutaj skasować. Okej, i tam rogue był jakiś, nie? Tak, to ten rogue, ale dobra, już widzę, że... No kurde, przejęli to z powrotem, ja cię. Arr! Dobra, odzyskuję tą flagę. I o, karta przejęli od góry, nice, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Ten Demon Hunter całkiem fajnie sobie poradził z tym rogue'iem. No pogramy sobie troszkę takiego Defendera, no tam u góry jak widać druid sobie całkiem ładnie radzi, to jest healer zresztą, więc on sobie może tam pozwolić na takie manewry. Z tej strony widzę, że jedzie Demon Hunter i prawdopodobnie nie będzie mnie widział. On nie będzie mnie widział. Ja tutaj mam w sumie odpałki, więc jestem gotowy na obronę w jakiś tam sposób. Koleś pewnie odpali. A widzicie? Przez to, że jestem tak u góry, on mnie teraz nie zauważy nigdzie. <laughs> Okej, ja cię koleś tutaj zestunuję. <laughs> Ale cię gościu zrobiłem, dobra, jedziemy tutaj. Prawdopodobnie on tutaj będzie chciał sobie używać swojej metamorfozy. Będzie metamorfoza, tylko kiedy? Blindzik. Niech mu zejdzie ten blur na razie. Ten blur mi tutaj w ogóle nie jest potrzebny. Okej, dobra, widzę, że tutaj dwóch chcemy pograć. No dobra. O, widzę, że tutaj trzech chcemy pograć. O Jezu. Dobra, tutaj zestunujemy gościa. O, odpalił się. Weźmy tutaj, zejdźmy w ten sposób. Tutaj powinniśmy móc zestunować gościa. Pobronimy troszkę. Ile możemy po prostu będziemy bronić. Dostałem stunika. Trochę tutaj ten. Stunik. Hopsa. Będziemy mieszać tu nimi jak w kakale po prostu. Hopsa, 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 hopsa. Ile po prostu możemy. Ile po prostu możemy, tak żeby jak najdłużej przetrwać. A jest! Udało się wybronić tą flagę. Ale kurde, mistrz obrony. No powiem wam, że jak Outlaw tutaj zacznie lecieć, to po prostu... No jest po prostu taki ten... Taki kurde mieszacz w kakale. Ale zobaczcie, dzięki temu przyszedł tutaj mag oraz dwaj druidzi, więc fajnie. No mamy trzy bazy, patrzcie, Pandaren Minesy przejęte. No ten dół może być niebezpiecznie zagrożony. <laughs> No, lecimy tam po prostu na szybko, tam było dosyć sporo gości, już jeden widzę tutaj nie żyje, ale zaraz ja tam wlecę prawdopodobnie. I znowu narobię szumu, ale jednak przejęli tego Goblin Minesy. Tutaj chyba raczej nie będzie co szukać, ale jeszcze zobaczymy. Ten Feral Druid się na niego rzuca, mag z tym. Ciekaw jestem, czy oni to zostawią, czy oni sobie po prostu pójdą. Tutaj prawdopodobnie jakiś... Nie wiem, czy to jakiś stealth musiał zostać. Tak, postaram się coś tutaj zerknąć dookoła, ale wątpię. Wątpię, że tutaj cokolwiek znajdziemy. Jest tutaj Demon Hunter. Okej. Balance Druid. Oni sobie polecieli. Albo tutaj postaram się dwóch zabić, co byłoby mega trudne. Okej, jeden odjeżdża, tu wraca mag. Kurde, kurde. Dobra, spróbujemy tego Demon Huntera tutaj wziąć na klatę, choć tam widzę, że jedzie kolejna osoba. Priest, czy to jest healer? Shadow Priest chyba, nie? Nie. To nie jest Shadow Priestełem. Zbyt dużo tu ich jest, ale zobaczcie, wiecie co? Zrobimy to inaczej. Nie będziemy tutaj kombinować z tą flagą, tylko ja widzę, że naszego minecarta tutaj wzięli, więc po prostu polecimy po niego. Ja tutaj zestunuję tego paladyna. On użył trinketa, czy co? To jakiś mag sobie po prostu siedzi, który jest gotowy na wpierdol diddle. No i proszę bardzo. Proszę bardzo, teraz tak tutaj gościa robimy. Teraz rzucamy kolejnego blinda.
Hop i finisher. Dobra, użyjemy sobie po prostu tutaj tego naszego. O! Odzyskaliśmy co tam chcieliśmy. A, to był ten, to był druid. Balance druid, to ten koleś. Cześć, ziomek. Cześć, ziomku. Dzień dobry. Okej, zwiększyliśmy sobie obrażenia dzięki Tricks of the Trade. Koleś myśli, że ucieknie, ale nie ucieknie. Bo ja tu jestem, ja prowadzę. I boom. Holy Light, taki się Retri Paladin też. Wiecie co, spróbujemy zrobić to tak, że spróbujemy to sobie po prostu przejąć, wiecie? Dobra, Disorient poszedł. Ja mu zaraz zabiorę broń, albo nawet nie ma potrzeby w sumie tutaj gościa. Wystarczy go tylko zestunować raz, a dobrze. Bańka poszła. Trochę tutaj AoE rzuca ten ziomek. Dobra, no zobaczymy, ile tego AoE jest w stanie wykrzesać. No, capturing, kurde. Dobra, już widzę tutaj nasz cel. Już widzę nasz cel. Chodź tu. Chodź tu do mnie. Dobra, jedziemy tego gościa tutaj. Proszę bardzo. Odpalamy się. Odpaliliśmy teraz całkiem fajną odpałeczkę, taką bardzo przyjemną. Ale widzę, że ten Discipline Priest tutaj, on ma wolę życia. On chce żyć. Już to widzę. Dobra, Tricks of the Trade odpalmy. A tu dwóch healerów jest? Nie, dobra. Weźmiemy tutaj gościa, CC-kujemy. I jak najbardziej zajmiemy się tym naszym nieprzyjemniaczkiem. Czy co, może się odsuniemy teraz troszkę, bo tutaj obrażeń dostajemy dosyć sporo. I może się skupmy tutaj na chwilę na tym gościu, chociaż nabijmy sobie parę combo pointów. Dostaliśmy tutaj nawet spoko buffiki. Teraz będzie stunik. Proszę bardzo, ładny stunik prosto w trinketa i tutaj już finiszujemy tu gościa. I teraz zastanawiam się, co by tutaj zrobić teraz. No teraz to ja sobie mogę tutaj postrzelać do niego z pistoletu. Dobra, uniknąłem obrażeń w ostatnim momencie w sumie. Tricks of the Trade, walniemy sobie tutaj. Yep. Połatani. Albo może i nie. Blind. Stać. Stać. Nie ruszać się. Okej, udało się. <laughs> Jaki defender. <laughs> Dobra, jestem przy fladze. Chciałbym ją sobie wziąć. Wiecie co? Tu jest Feral Druid. Jest Feral Druid. Ja pozwolę mu się zaatakować. Niech on tu weźmie i mnie zaatakuje. Jest, dobra. Mamy tutaj ziomka. Teraz dostaniemy tutaj bleedów, co prawda. Ale będziemy musieli jakoś zareagować tutaj dosyć dobrze do tej sytuacji. No, nie dostałem żadnych dobrych tutaj tych No i nie, a dobra, wygraliśmy i tak, moi drodzy. No świetny Battleground, kurde. Znaczy dalej go nie lubię, ale wyszedł świetnie pod tym względem. Bardzo ładna, zgrana drużyna. Alliance poradziło sobie całkiem świetnie. Ja tutaj pod względem damage prawdopodobnie nie jestem jakimś tam mega dużym królem. No właśnie, bo ja tam raczej latałem po bokach, ci, którzy na środku robili młyn. No ale i tak cieszę się, że udało mi się chociaż jakoś tam poninjować flagi, porobić jakieś solo walki, więc mam nadzieję, że oczywiście odcinek wam się podobał. Jeśli tak, łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. Zobaczymy się na kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa pa, cześć!